Ja no, gigalipa jest. <clears throat> Ja zauważyłem, że na 3 mecze to ja gram kurwa z zawodnikami 1,60 m.
No.
Cały czas.
Na razie zagrali dwa mecze Fodenem i jeden mecz tym.
No to zagraj jakimś.
Vitinho. Ja nie wiem, kim w ogóle gram.
Łukasz, poprosimy taką skuteczność również teraz.
No, Smolarek pierdolnie.
Teraz gra napastnikiem, to już nie będzie.
No.
<clears throat> Ja zaraz się wpierdzielam na jakiegoś Rudigera czy coś.
<laughs> Sanki będziesz robił?
Kto tam jeszcze wchodzi? Nie, no Sanki nie. Po prostu się przepychał jak skurwysyn.
A.
Cristante. Lamine Yamal!
Lamine Yamale.
O mój Boże. Dobra.
Tak, wpierdalanie się sam.
Dobra, jak ktoś to ja jestem z tyłu. Jako że gram Calafiorim.
Oj, oj, oj.
<laughs> O, tutaj dobra obrona weszła.
Dobra, ktoś go weźmie?
Ta, ciekawe kto, jak my nie mamy wzrostu poza Michałem w drużynie.
Real.
Yes, sir.
Albo ładuj, ładuj na Smolara.
Dawaj mi tu.
Widzę, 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 widzę.
Albo dobra.
O, no i
Nice.
Dobra.
pięknie.
No, panie Dawidzie, to było nie najgorsze.
<laughs>
To jest mój ulubiony piłkarz, to jest jeden z moich goatów.
O, okej. Dobrze wiedzieć.
Też bym się tak uczesał, gdyby nie linia włosów. Jak Foden.
<laughs>
<laughs>
Buskut by był?
Byłby.
Nie.
Pato. O! Poszło.
Nice.
<laughs> Myślałem, że doleci do nich, no.
Nie przejmuj się to ten wiatr.
No, mocno wieje na tej hali, no.
Nie przejmuj się to ten wiatr na stadionie.
Dobrze, dobrze. Z drugiej.
O kurwa.
Dogram do tyłu.
I cyk. Tak jest.
Oj, oj, oj. Mogłem mocniej, mogłem mocniej. Dobra. Weź, weź, weź blondaska.
Nie, bo blisko.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Makaronik.
Weź blondasa.
Weź makaronik, weź makaronik.
Bo Dawid to gwarą osiedlową napierdala.
<laughs> Jezus.
O kurwa.
O ty.
<laughs>
Jakim prawem to w ogóle?
Nie, spokojnie.
Teraz muszę zobaczyć, kto w ogóle strzelił bramki dla Arsenalu. Tak z ciekawości.
A.
Ojejej.
Nwaneri i Saka.
Ulala.
No to powiem tak.
Dobra, dobra.
I asystował Nwaneremu Lewis-Skelly. Wiesz siwy, że to dla kibiców Arsenalu to jest najpiękniejszy obrazek, jaki może być.
No dużo znaczy. Prawda.
Ja pierdolę. Spalony jest. Po linii masz.
Ładuj.
O kurwa.
O kurwa.
Nie spodziewałem się odegrania, sorry.
Jezu, sorry, nie widziałem cię, Dawid, sorry, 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 sorry.
Dobrze, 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 dobrze. Ajajaj, dobra, narożny.
Nie no, Perez, tak nie robimy.
Dobra, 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 dobra.
Jezu.
Ajajaj.
Sorry, sorry.
Ajajaj. O! Mogłem się bramkarzem przesunąć.
Myślałem, że będzie ładował.
A, nie przejmuj się tym.
Oj, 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 oj.
Serio.
Dobra. No ktoś do blondaska, ale nie dwóch. Jeden.
<laughs>
Łukasz, kim ty grasz? Smolakiem?
Markiem, no.
Ktoś do przodu bardziej.
No stoję do przodu.
No widać właśnie, że napastnikiem gra, nie?
Kurwa.
<laughs>
Tak, ty masz stać przy ich bramce, wiesz? O. Dobra.
Ale piła.
Ja pierdolę. Oh.
Ach ci bramkarze w Rushu.
No ja na główkę, no.
<laughs>
Dobrze, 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 dobrze. Ja pierdolę, nie.
Aj.
Dobrze, Maruś, dobrze.
Rasowy napastnik. <laughs> I ręką pokazał, gdzie zagrać. Dobra, masz, Łukasz. <laughs> Dobra. Na spokojnie, na spokojnie. Nie pingujcie, kurwa, od razu. Oj, oj, oj.
O, oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Widziałeś to?
Ty,
Widziałeś to?
Jak
to
No lepszej bym nie dał.
przepuścił.
nawet kurwa, nikt się nie spodziewał.
Dobrze.
Co to było w ogóle?
Było zamierzone, no.
Graj.
Fuh.
O kurwa.
Brawo, Maruś.
Ej. To było właśnie to podanie, kurwa.
Mareczek normalnie ez.
Kurwa.
Ja nie wiem, czy mój zawodnik ma w ogóle 70 podań, nie?
Dawaj sam.
<laughs> Ale mu zabrał.
Uj.
No właśnie, ja już kółko kliknąłem generalnie.
Do fioletowego leciał.
Siwy już miał normalnie załadowane człowieków.
Aha, to nie jest faul.
Cały pasek, nie?
Nie no.
A kurwa.
No.
<laughs> Okej.
Palony? O kurwa.
Pierdolę. <laughs>
<laughs> Żółta jeszcze bramka.
Oj, oj.
No kurwa, lepiej się nie dało wyjść z tej sytuacji.
No.
<laughs>
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, myślałem, że się ten. Myślałem, że przywileju nie będzie.
No i rzuta.
Ziomek co ciśnie, pa.
Kurwa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
O!
Oj.
Jo.
To powinien być gol w chuj.
Blondas, blondas. Ja biorę tego kurwa. Oj, chlap.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Kurwa.
Jak go posadził tak się.
<laughs> Nie pierdol.
No.
Pięknie.
<laughs> Dwie niebieskie
I druga niebieska.
Dobra, to...
kartki, kurwa.
Rzucaj, pa.
Mi tam się podoba, nie?
No i kurwa.
A, no kurwa, no zabrał mi. Dobra, dwóch grają.
Dobra, chłopaki.
Pressing, pressing, pressing.
Idźcie.
Teraz indywidualne krycie zastosujmy, słuchaj. Ja stoję przy blondasie. O.
Niebieski, niebieski masz. No jest spalony.
Ja spalony.
O, jednak nie. O kurwa.
Ale chciał odegrać dobrze.
Ajajaj. Gola stracimy, patrz.
No nie no, bez jaj.
O kurde.
Aha.
No.
No to spoko.
Ja pier...
Dobra, ale spokojnie.
Dobrze, dobrze.
Bo oni nie wiedzą, co teraz będzie. O, ja wybiegam od razu za Jamala.
Laga, laga, laga.
No, kurwa, poczekaj, że bieg.
<laughs>
Ja pierdzielę. Dobra, ja też mu kurwa mogę. O, kopnąć go kurwa w kostkę i zabrać.
Ładuj.
Aha.
Ajajaj.
Blisko, blisko.
Dobra. Mamy 7 sekund, mamy 7 sekund, na spokojnie. Daj tu, daj tu.
Masz.
Graj.
Spalony.
Nice.
Spalony, kurwa.
Nice, chuj.
<laughs>
I chuj, wracają te kurwa.
No nie gadaj, że im to wyjdzie.
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go. Naciskaj, naciskaj, a kurwa, napadzie. Szarp go kurwa za tą koszulę. Dobra, leć, leć, leć. Przedłużaj, przedłużaj. Ojej.
No nie no, nie było co.
Na spokojnie, na spokojnie, teraz przy mojej tajnej broni, słuchaj.
Dobra, tylko jak coś to tylko ten robi sanki.
<laughs>
No, tylko.
Dawidek.
Ja tam nawet nie biegnę, kurwa.
Kurwa. Przeskoczył nade mną, no kurwa. Dawaj, chodź tu, kurwa. Dawaj to.
Dawaj, graj, graj, graj. Góra.
Ta góra, ładuj, dobrze, jest, chodź.
<laughs> Nice.
Pięknie. Pięknie, pięknie.
Patrzyłem, że górę, że jest.
Kurwa, nie wie gdzie pobiec. Kurwa.
<laughs>
O kurwa.
Ej, czekajcie, czekajcie, bo ja robię Anglię i podstawy od strzała.
No.
Anglię i podstawy robię.
No to pateras, gościu, nie ma lepszego playstyle'a niż ten zawodnik.
No, ja mam Wyspy Zielonego Przylądka, generalnie. Mam tego jednego zawodnika, to ja wezmę.
No to... No to...
To ja sobie Jamale daję.
To Łuka...
Mamy każdego.
No i wybrał Lamine
No i klasa.
No kurwa.
Yamale oczywiście.
Co to jest za mugshot policyjny?
Chłopie, to jest Ryan Mendes.
No, nie widziałeś go jeszcze dzisiaj, ale powiem ci tak. On już dzisiaj 3 bramki strzelił w jednym meczu Rusha.
Boler. Absolutny, absolutny boler.
Tak. Chyba nawet nim grałem w meczu, co Łukasz wyszedł z meczu. I wygraliśmy go.
No, bo był takim goatem, że uznałem, że sobie wypierdalam.
<laughs>
Mojżesz Caicedo.
O kurwa. Kubo.
Ej, siwy ją trafił.
Ale tam.
Siwy ją trafił. Dokładnie tą babę.
Dobra.
Tą Matce Kubo.
Tak. No.
Dobra, uwaga, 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 uwaga. Oj.
Ja mówiłem, że boler, nie?
Kurwa, co tu się da?
Ale to nie znaczy, że wiesz.
Ajajaj.
O ty patrz!
Jaki boler tam
Dobra.
Widziałeś to?
wyszedł? Kurwa. Czeku.
Widziałeś ten powrót, człowieku?
Palony?
Tak.
Spalony, oczywiście. Co ty śpisz, kurw?
O. Dawaj tam. Ja pierdolę.
Ajajaj.
Ojej, ojej, koleżanko.
Prawie okno.
<laughs>
Koleżanko, ale nie tak.
Słabiaki muszą grać na ten. Apina. Masakra. Czy wam nie jest wstyd?
O kurwa.
<laughs>
Dobrze, ładuj, ładuj.
O, nie z główki, kurwa.
Łukasz, nie chciałeś z główki strzelić, nie? Przyznaj się.
Nie.
No. No spokojnie, nie na... Na spalonym.
Polony, uspokój się.
Czekaj, czekaj, gdzie ty jesteś fioletowy?
Nawet to nie ma.
Weź się pokaż. Dobra. Przedłuż mu.
Łukasz?
O kurwa.
Ajajaj.
To koleżanko?
Jamal. Dobrze.
Ładuj.
Kończysz.
<laughs> Mówiłem, że ta karta to jest baller.
Tak jest. Ryan Mendes. Ryan Mendes.
Co to jest? Obstrzał życia oddał.
Czekaj, jeszcze takie dwa przesadzi.
Biegnij, biegnij, biegnij tą górą, biegnij tą górą. Ja nie pobiegnę, bo jestem wolny. Biegnij, biegnij.
No rzucaj.
Kurwa. <laughs> Widzę, że się cofamy. Ale poszło.
No, z kleksem kurwa poszło.
Zapalenie płuc tak zwana piła.
<laughs> A.
Aj. Masz?
Daj do tyłu.
Zagraj.
Jamal.
Dobrze.
Na spalonym jesteś, wiesz?
Offside będzie.
O ty kurwa pierdolisz.
<laughs> Oni wszyscy, kurwa, <laughs> wszyscy wybiegli.
Państwo.
O, dobrze. Dawaj, robisz go.
Nice.
Dobrze.
Nice.
Jakaś kolczyszynka, o właśnie.
Lamine.
<laughs> Goat.
Czemu kurwa ma Shadowa? Co się stało?
<laughs> On ma na nim Shadowa założonego.
To jakaś nowa meta? Tak.
<laughs> Nie widziałem tego wcześniej. Łukasz kurwa się dziwi, że ci piłkarze nie biegają, jak ty kurwa im cień zakładasz kurwa na skrzydle, nie?
No, jakiegoś randomowego założyłem.
Ja pierdolę. No ty jesteś randomowy kurwa.
Byle żeby szybszy był.
Ja pierdolę.
O, dobrze bym tu wszedł.
<laughs>
Biegnij, biegnij, biegnij. Pokaż, jak szybki jesteś. Czekaj, czekaj. Kryj tego na górze, wezmę tego na dole. Spalony. Kurwa, nie było.
O kurwa.
A to niespodzianka.
Dobra.
O kurwa.
Biegnij tym Jamalem. Dawaj. Oj, <laughs> oj,
O.
O.
oj, oj.
<laughs> Nie no wiadomo, zdarza się czasami.
A nie ten przycisk, nie ten przycisk. Drugim się podbijał. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie. Ty kurwa zrobiłeś.
A, piętką chciał podać kurwa do mnie.
Łukasz znowu jakieś chciał.
<laughs> Ja pierdzielę. Jeden obrońca akurat kopnął mnie.
No tak to jest, no. Lamine Yamale.
Dobra, wiedziałem, kurwa, że tu zagra.
Nice.
Nice.
Ale nie do niego, wyżej.
Łap to, kurwa! Dobrze, no.
Aaaa.
Nie no, koleżanko, ty jesteś do wyjebania, nie?
<laughs>
Dobrze, pressing, pressing.
Dobra. Tak daleko jestem od w ogóle piłki, że nie widzę, gdzie ona jest. Jak będzie leciała wysoko, to powiedzcie.
Dobra.
Czekaj, czekaj. Dobrze.
Co?
Dobrze.
Ej.
Ajajaj.
Trochę niepotrzebnie.
A! Kurwa, no.
Ale ja nie ufam tej koleżance już.
Kurwa.
Dobra. Ale ja mam barykadkę szarą. Oj, oj, oj. Gol.
Co?
A.
Nie, zabrakło obrońców, niestety. No dawaj, do przodu, Jamal. Oj, oj. Za chwilę, za chwilę, dobra? <laughs> Dobra, dawaj do przodu, Jamal.
<laughs>
Dobrze. Nie masz nikogo w polu, wiesz? Kurwa. Chłop na środek spierdala właśnie.
Aha.
Ojej, oj, ojej.
Dobrze, że go dosięgnąłem, kurwa.
Aj, aj, aj. Daj mi, zostaw mi do tyłu biegi.
No kurwa, no miał podać to wcześniej, no ja pierdolę, no.
Ach. Się rzucił, kurwa, w drugą stronę.
<laughs>
Blisko.
Kurwa.
O, teraz. Mareczek. Kurwa.
No nie.
Patrz to. Oj, nie.
<laughs>
Kurwa.
Maruś.
No to nieźle.
Marucha, co się stało?
Sorry guys. Ładuj!
Teraz ładuj, kurwa.
Ładuj.
<laughs>